Wielkimi krokami zbliża się do nas. Już niedługo Futsal Ekstraklasa rozpocznie swoje rozgrywki w sezonie 2021-2022. Z gościnnej jak zwykle Lubawy witają Państwa i Łukasz Szaflik był na środku boiska z dziesiątką.
Dawid Mederski.
Ivaldo to Brazylijczyk w składzie Lęborczan z dziewiątką. Kolejny zawodnik z kraju kawy Davidson z ósemką. Serginho to Portugalczyk.
Numer 6 kapitan zespołu z Lubawy Paweł Kaniewski, z numerem 3 Pedrinho, numer 26 to Jakub Raszkowski, numer...
Natomiast Dawidzie, jak wyglądają chłopaki w pierwszej piątce Constractu?
W bramce widzimy nowy nabytek prosto z Italii, Thiago Casagrande, na rozegraniu Deco z Portugalii, z numerem 26 Jakub Raszkowski, numer 3 to popularny Pedrinho Pedro de Oliveira Silva i z numerem 17 na przodzie pivot Luan.
Pierwszy na Dawida Grubalskiego. I czy będzie pierwszy gol? Tak! Otwarcie wyniku. Numer 10 na koszulce w zespole Constractu Lubawa to oczywiście Bartłomiej Piórkowski, pivot, który, trzeba zaznaczyć, jest w orbicie zainteresowań trenera kadry Błażeja Korczyńskiego. Gratulujemy. No i znowu próbują zawodnicy z Lęborka zagrać z lotnym bramkarzem.
Uderzał Laskowski, ale teraz Kaniewski, pusta bramka.
Ależ bramka!
Kaniewski! 2-0. Paweł Kaniewski, kapitan zespołu z Lubawy, podnosi prowadzenie na 2-0.
No
Błąd w rozegraniu piłki przez zawodników Wojciecha Pięty.
sekunda.
Mamy zmianę w bramce Constractu Lubawa. Thiago Casagrande zmieniony przez Jakuba Kornata. Jakub Kornat to wychowanek klubu, rocznik 2005. Zaledwie 16-letni chłopak, który już w poprzednim sezonie debiutował w rozgrywkach Statscore Futsal Ekstraklasy, a teraz wróćmy do tego, co na boisku. Pedrinho 3-0.
No, można było powiedzieć, że jak Pedrinho wbiegnie oko w oko z bramkarzem i jest z nim 4-5 metrów, to już musi być egzekucja.
Brazylijczyk
A teraz ładnie urwał się zawodnik z Lęborka, tak.
Serginho.
Oj! I bramka będzie zaliczona, tak, bo moim zdaniem tak jest.
O ile?
A ja myślę, że bramka będzie zaliczona, bo ja widziałem tam kontakt rąk Kornata, co w dodatku fauluje. Popatrzmy jeszcze raz. Bramka. Minuta 43 i będą mogli zawodnicy obydwu drużyn zejść, uzyskać wskazówki swoich trenerów, uzupełnić płyny, chociaż jeszcze mają apetyt na bramkę numer 4. Gracze z Constractu Lubawa i tak też się dzieje.
Janusz Okuniewski, numer 94. 4-1. Constract Lubawa prowadzi na nieco ponad minutę czasu gry pierwszej połowy.
22. Na grafice Państwo widzieli przed chwileczką, jaki mamy wynik. 4-1 dla więcej występów w Constraccie ma spośród tych, którzy są aktualnie w kadrze. 156 razy reprezentował drużynę z Lubawy.
Sendlewski.
I gol!
5-1. Kacper Sendlewski.
Bliźniaczo podobna bramka do tej drugiej, prawda?
Dokładnie chciałem to samo powiedzieć.
Wtedy autorem był Kaniewski, teraz Sendlewski. Lukas, Deco, Luan, Pedrinho i gol.
Jakub Raszkowski.
Aczkolwiek nie wiem, czy tak, <laughs> przyznaję się, zawodnik z numerem 9, czyli Davidson, Brazylijczyk, moim zdaniem tak, to on był ostatnim, który miał kontakt.
Ich uderzenie wymagają trenerzy, sztab trenerski od tak doświadczonego zawodnika.
Ale mamy gola Lukasa.
Lukas 7-1. Sekunda, tyle pozostało do zakończenia meczu, a więc na pewno wynik nie ulegnie zmianie. 7-1. Takim oto wynikiem zakończy się
A strzelcem siódmej bramki, przypominamy, jest Lukas, zawodnik oznaczony numerem 27 na białej koszulce Constractu. Przepraszam, wciąłem ci się w słowo. No po prostu Dawid mówił, że takim też wynikiem kończy się to spotkanie. Dziękujemy bardzo serdecznie Państwu za uwagę. Myślę, że szczególnie pierwsza połowa to było 25 minut takie, na które warto było patrzeć. Potem tempo spadło, no ale tak jak mówiliśmy, dzisiaj dużo wybiegać swojego musieli zawodnicy obydwu drużyn.